W każdym domu jest taki przedmiot lub urządzenie, bez którego we współczesnym świecie nie można się obejść. Jest wielofunkcyjne, więc bardzo cenne. To urządzenie w pełni może zastąpić Ci psychologa za każdym razem, kiedy do niego podchodzisz i korzystasz z jego funkcji, a w zasadzie wnętrzności. To urządzenie może też zastąpić nam wykwalifikowanego dietetyka. Najważniejsze to podejść do niego ze znajomością rzeczy. To urządzenie to również dobry ochroniarz dla całego Twojego prowiantu. Można tam zostawić wszystko, co tylko chcesz, bez obawy, że coś zginie. A najważniejsze, że do tego doskonałego urządzenia można zwrócić się o każdej porze dnia i nocy. Wysłucha, zrozumie, nakarmi, a czasem też ochłodzi, kiedy jest Ci bardzo gorąco. Już się domyślasz, co to za urządzenie? Napisz w komentarzu, a my przejdźmy dalej. Oczywiście to nasza kochana lodówka. Przecież zgodzisz się, że za każdym razem, kiedy otwieramy lodówkę i wyjmujemy z niej coś pysznego, robimy się trochę lepsi. Choćby tylko na chwilkę, ale lepsi. I oczywiście wygodnie przechowuje się w niej produkty spożywcze, zabezpieczając sobie prowiant na długi czas. I jesteśmy bezgranicznie wdzięczni temu cudownemu ludzkiemu wynalazkowi za to, że ten sprzęt gospodarstwa domowego jest w naszym posiadaniu. Bardzo się z tego cieszymy w każdym domu. Ale wyobraź sobie, co będzie, jeżeli w pewnej pięknej chwili lodówka ożyje, jaka będzie i co nas czeka? Oczywiście przeznaczeniem lodówki jest przechowywanie jedzenia i nadal będzie się tym zajmowała i nawet będzie dokładnie dopasowywać temperaturę do każdego produktu osobno. Dokładnie możesz omówić z nią swój sposób żywienia, żeby utrzymać albo poprawić swoją formę i ona będzie Ci wydawać dokładnie taką ilość jedzenia, jaką przewiduje Twoja dieta lub jadłospis. A jeżeli nie będziecie mieli żadnej umowy, w sensie diety, to będzie Ci służyć jako towarzystwo podczas nocnej przekąski. Albo może odwrotnie, nie pozwoli się przejadać w nocy, a jeżeli już tak bardzo chce Ci się jeść, to oczywiście zlituje się nad Tobą i wyda Ci coś lekkiego, żeby jedzenie nie przeszkodziło Ci w spaniu. I oczywiście, jeżeli jesteś przygnębiony, zawsze wspomoże i lodami, i ciastkami, i nawet Cię wysłucha, a może nawet coś doradzi, jak prawdziwy psycholog. A co sądzisz o tym, że w ogóle przestaniesz chodzić do sklepu po jedzenie, posyłając po nie swoją lodówkę? W końcu ona, jak nikt inny, nie zna się na świeżości produktów, a ty będziesz musiał napisać tylko listę i dać kasę. A co, jeżeli ona jeszcze sama zacznie gotować? No tak, to tylko marzenia. Ale przecież nikt nie zabroni ci marzyć. A teraz wyobraźmy sobie, że trafiła ci się lodówka, delikatnie mówiąc, z niezbyt przyjemnym charakterem i nie będzie co czego zazdrościć.
Teraz nie masz co myśleć o nocnych posiadówach z lodami i rozmowami od serca. W ogóle nie masz co marzyć o nocnych przekąskach. Wieczna zrzęda w kuchni mocno nadszarpnie ci nerwy. Będzie ci ciągle wypominać, że rzadko myjesz jej półki, albo że zapominasz w porę wyrzucić zepsuty produkt. A jeżeli twoja lodówka będzie orędowniczką zdrowego albo dietetycznego odżywiania, albo wegetarianką, a ty prowadzisz inny tryb życia, nie będzie ci za słodko. Przecież niezbyt zdrowych produktów lodówka po prostu nie zgodzi się u siebie przechowywać. A jeżeli twoja lodówka okaże się miłośniczką ciepła, to twoje produkty po prostu zaczną szybciej się psuć. I albo będziesz musiał kupować je w małych porcjach, albo większość z nich wyrzucać. W tym przypadku aż strach pomyśleć, jaka ona będzie, jak się zestarzeje. Przecież z biegiem lat trudny charakter tylko się pogarsza. I będzie ci coraz trudniej znaleźć sposób na swoją lodówkę i ją okiełznać. Za to z jaką ulgą odetchniesz, kiedy twoja stara lodówka trafi na wysypisko śmieci, a zamiast niej przywiozą ci nowiutką, udoskonaloną lodówkę. Najważniejsze, żeby nie okazała się gorsza od poprzedniej i twoje męki nie trwały przez kolejne lata. Ale wierzymy tylko w lepszą przyszłość, prawda? A wy chcielibyście, żeby wasza lodówka ożyła? Dajcie znać w komentarzach, nie zapomnijcie o łapce w górę i o zasubskrybowaniu naszego kanału. Cześć!